Cześć, mam dzisiaj dla Was dzielenie ułamków zwykłych. W zakładce wideo będziecie mieć dłuższy filmik ze wszystkimi możliwymi przykładami dotyczącymi dzielenia ułamków zwykłych, a teraz tylko pokażę Wam wstęp, żeby Was zachęcić do obejrzenia kolejnego filmiku, tego dłuższego. Zaczynamy. 3 ósme podzielić na 5 siódmych. Nie można dzielić ułamków zwykłych, dlatego też przepisujemy 3 ósme i będziemy zamieniać ten znak dzielenia na znak mnożenia, a następnie trzeba zamienić licznik z mianownikiem miejscami. Taki fikołek robi nasz ułamek. I będziemy mieć 7 piątych. Nic nam się tutaj nie skróci, ani trójka z piątką, ani ósemka z siódemką, dlatego mnożymy je przez siebie i otrzymujemy 21 czterdziestych. I uśmieszek, bo dobrze zostało wykonane zadanie. I drugi przykład. 6 siódmych przepisujemy, zamieniamy na znak mnożenia, bo nie wolno dzielić i robimy fikołka, czyli 49 dziewiątych, a następnie sprawdzamy, czy nam się coś skróci. I w tym wypadku owszem, skróci nam się. Szóstka z dziewiątką skrócą się przez 3, a siódemka skróci się z 49. I teraz tak, 6 podzielić na 3 to jest 2, a 9 podzielić na 3 to jest 3. I teraz siódemka mieści się w 49 7 razy, a siódemka w 7 1. I przemnażamy. 2 razy 7 14, 1 razy 3 3. Zostają nam 4 całe i jeszcze 2 trzecie. Dobrze zrobione, więc uśmieszek. Jeśli podobają Wam się treści, które tutaj publikuję, subskrybujcie, lajkujcie i udostępniajcie mój kanał. Życzę Wam dobrego dnia. Cześć!